Oblicze Gruszki oblała łuna szczęścia. Złożone, modlitewne dłonie wyciągnął przed się i zawołał po trzykroć: Oświata! Po czym otworzył starą gębę szeroko i tak został z otwartą, pustą japą, żeby mu w nią pieniążek rzymski można spokojnie wrzucić, a stary by nie poczuł. Deptuła zostawił tu starego durnia, odszedł, na cóż ich mieli widzieć tak długo razem gadających. Wszędzie teraz gadali i wszędzie coś szeptali, nawet ci z odrodzenia przebąkiwali o swoich apetytach, a tu znów wielkie żarcie w Excelsiorze z przemysłowymi bandziochami. Nie w barze Klasa, w Excelsiorze, w hotelu pierwszorzędnym marszałka Stachowskiego, w gabinecie z tańcami artystycznych baletnic. Tu się znowu Deptuła poczuł kominem. Długą rurą przestronną, okopconą, która trwa tak wybornie pośród nagich dziweczek, pośród tej gładkiej, wymuskanej sarniny ludzkiej. I smoli tę sarninę podczas żarcia z przemysłowcami w hotelu Excelsior. Rzecz była trudna, gdyż poczucie bezpieczeństwa odczuwał tu Deptuła jeszcze o wiele większe niż w rozmowie ze Strzęgorzem. Zupełne, graniczące chyba z błogosławieństwem. Gdyby jeszcze nie myśl o tym idiocie Kapuściku, który mając taki punkt zaczepienia jak ten hotel, po kruchtach i po podziemiach kościelnych szuka, bydle. Poczucie bezpieczeństwa, wszystkie problemy życia stopione w jeden poryw, w jeden szum, jeden ogień. Deptuła gotów był już zapomnieć tutaj o tym, co najważniejsze, o stworzeniu większości dla reformy rolnej. Na to przecież tytłał się z tą hołotą, aby wyniki dobre przedstawić jak najśpieszniej Bigdzie, więc prędzej, prędzej, prędzej. Deptuła, który na ogół nigdy nie przemawiał, tylko targował się, handlował o kompromisy, ustępstwa i ugody, poczuł, że jeśli nie przemówi teraz uroczyście, rozpłynie się i do reszty ulotni w poczuciu bezpieczeństwa.
Przemysłowe bandziochy, zdrowa tęga hołota. Wstał tedy, widział się doskonale w przeciwległej sali. Oto stoi tu przecież syn biednego dróżnika kolejowego Władysław Deptuła, który całe dzieciństwo bawił się czerwoną chorągiewką kolejowego ruchu. Otóż stoi tu doktór dwóch fakultetów, których to fakultetów nie zdoła przez najdłuższe swe życie wyrzygać z powrotem na głowy swych rodaków. Stoi tu rura, przewód, komin, który ciągnie bezmierna rozkosz żarcia i wszystkich spraw zmąconych. Komin huczy rozgłośnie przed tem bydłem o Bigdzie. Bigda idzie, panowie, czy wy to rozumiecie? Znaczy to, że historia odrabia swoje przerwy. Historia, metalowe oblicze, nigdy nie wiedzieć kiedy z grud ziemskich wyorane. Ta historia powraca na zapuszczone, nieobrobione miejsca. Nic groźniejszego, panowie przemysłowcy, od powrotów historii w życiu społeczeństw, czy państw, czy też narodów. Bo na tych miejscach zapomnianych oczekuje historii swej człowiek, który choć był, lecz nie żył dotąd historycznie. Jeśli mu nie pomogą wszyscy inni, jeśli mu nie ułatwią, zabierze wszystko sam, niszcząc po drodze wszystkich. Deptuła spostrzegł, że mówi źle i niebezpiecznie, że w tem, co mówi, są przecież tony denuncjacji. Tak to już było zawsze, ile razy wpadał zachwyt nad swoim przyjacielem i opiekunem Bigdą, tyle razy, jakby go denuncjował przed wspólnymi wrogami. Syn dróżnika kolejowego doktor Władysław Deptuła zwekslował więc co prędzej z tego toru na inne wygodniejsze. Choć trwali tu przy wspólnym stole, jeszcze bliżej ich skrzyknął. Zbliżyli się głowami, czoło w czoło, największe było białe czoło Deptuły. O cóż chodzi po prostu? Nie o drobiazgi jakieś, już nie o certyfikaty z Ministerstwa Przemysłu i Handlu na wywóz jaj czy mleka, już nie o cło na papier dla pana redaktora, nie o cło na jedwabie, Deptuła przycisnął swój wiekopomny notes oburącz do piersi. Chodzi tutaj o cały wywóz, cały bilans, wszystkie premie, cały bilans handlowy, cały rynek wewnętrzny. Ha! Wrzasnął dziko wśród spartych wokół siebie bandziochów, jakby je poszczuć pragnął, krzyczał, szczuł, wąchał olbrzymi ich apetyt w poczuciu zupełnego bezpieczeństwa. O co chodzi? O cukier? To proste. Przystąpcie do kartelu z o wiele większym kontyngentem wywozu. To sobie tam wyróbcie w słodkiej międzynarodówce cukrowej. Trzcina walczy z burakiem. Bezczelna jest ta trzcina. Niech żyje biedny i uciśniony burak. Jeśli z nim pójdziecie, my wam podniesiemy cenę wewnętrznego spożycia. Możemy to spunktować, kiedy chcecie. A znów panom, mówił do omszałej pały, rozkiwanej sentymentalnie na opasłym żywocie, chodzi bardzo o krochmal. Anglia musi mieć tani krochmal, masło, cukier, bekony, jaja z dokładnymi datami na żółtawych skorupkach. To muszą być żółtawe. Anglicy wolą takie i muszą mieć dokładne daty. Ha, zboże! Dech z siebie wszyscy wydali, gdy się nareszcie do tego słowa domówili. Zboże rodzone w ziarnie, czy też poprzez hodowlę zamienione w rozliczne mięso. I znów jakby o Bigdzie mówił, doznawał tu Deptuła uczucia prowokacji. Nie dlatego, że kłamał i nie dlatego, że z rozliczne warunki wypisywał w notesie wiekopomnym, lecz dlatego, że to była dość straszna sprawa patrzeć, jak za pomocą tych rozmaitych cen cicho, składnie, uprzejmie przegnały bandziochy przy stole wszelki ziemiopłód kraju i łączną pracę wielkich milionów ludzi. Deptuła drżał z rozkoszy. Ciągnął te sprawy poprzez siebie z ogłuszającym szumem, z najmilszym rozrzewnieniem, widząc je jeszcze dalej i szerzej. I tu, w innych krajach wszędzie składają się na ów korzystny bilans kosztami rynku wewnętrznego, składają się tak wszędzie, coraz dalej i dalej, przez wszelkie narody, nad granicami płyną. Jeden zwarty świat krzywdy, zakamieniały, twardy, przerzucony spasioną ręką z jednych pleców skrwawionych na drugie.
Tak rozumiał te sprawy Deptuła, godząc się na nie z góry, w jak najszerszym szacunku do niezgłębionej chciwości ludzkiej. Warto na wierzchu tego świata posadzić w końcu Bigdę, patrzeć, jak będzie siedział i tronował, i stać sobie spokojnie obok. Patrzeć, jak Bigda będzie im łamał kości, a oni będą wrzeszczeć w niebogłosy, że tak nie wolno kości łamać i nikt jeszcze nie łamał tak okropnie. Deptuła pisał skrzętnie w notesie, popijał, dogadywał, wspominając zasłyszane kiedyś od lidera Mieniewskiego nauki o próbie przedmiotu. O tem, że nowi powojenni działacze nie wytrzymują zupełnie pokusy posiadania. W tych dniach tworzenia nowej większości przechodził Deptuła swym obozem próbę żarcia. Nażarty i napity, pękający z sytości, wzdęty, porozpinany, z żyłami skręconymi na skroniach, nie wracał już z układów jak dzisiejsze do mieszkania w Sejmie, lecz szedł do swojej budy, o której wiedział z kolegów tylko Bigda. Szedł do budy, do poufnego mieszkania za barem Klasa, wysoko, aż na szóste pięterko. Takie tu miał mieszkanie, och, skromniejsze od lokum Strzęgorza, bocianie gniazdo, bardzo skromne i biedne, prawie całkiem bez mebli, a tylko udrapowane taniutkimi szalami z tureckim drukiem, na perkalach czy korce. Szale tanie jak barszcz, a nader fantazyjne, przenośne, a zarazem ogromnie malownicze. Mieszkanie składało się z dwóch pokoików i kuchenki zupełnie pustej, w której na piecu zimnym przy gazowej maszynce kisły zazwyczaj stare zapasy jedzeniowe, a znów w kącie butelki. Deptuła nie mógł zasnąć bez trzech lub czterech butelek piwa do poduszki.